Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. E, tematem tego filmu, jak widać, jest odpowiedź na pytanie na, tutaj na, na kartce widniejące. E, czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Usiądźcie i posłuchajcie. Moi drodzy, e, odpowiadamy na kolejne pytanie e, zadane przez nas, naszych słuchaczy, zadawane przez naszych słuchaczy. Mianowicie, po co mi ta matma? E, ze swojej strony mogę powiedzieć, że matematykę uwielbiam. E, dlatego to nie jest film o charakterze szerzącym nienawiść do matematyki, absolutnie nie. E, bardzo chętnie też pomagam przy ogarnianiu matematyki, natomiast e, przez wiele, wiele lat, e, na przestrzeni których ten kanał istnieje, e, zadano to pytanie bardzo, bardzo wiele razy, plus oczywiście jeszcze gdzieś e, tutaj poza kanałem w życiu wielokrotnie zadawano mi to pytanie. No i moi drodzy, powiem Wam tak, jako odpowiedź. dziesięć, ponad dziesięć lat temu odpowiadałam na to pytanie w taki sposób, że no zobacz, zepsuje Ci się kalkulator, a wtedy kalkulatory były drogie dosyć i faktycznie ciężko było dostać jakiś porządny model, który po prostu dobrze liczył. No to ucz się tej matmy, żeby umieć liczyć po prostu. No ale się czasy zmieniły, każdy ma telefon, który liczy za niego, zegarek, który dla niego liczy i tysiąc innych gadżetów. No to to odpadło. No potem yy, mówiłam, no dobra, yy, ucz się, pomoże Ci to na studiach. Wtedy jeszcze nie było nie wiadomo ilu programów, yy, no ale czasy się znowu zmieniły. Na studiach technicznych większość wykonuje się w kadzie, jeżeli tego typu studia obierzemy. Są programy, które różne też wyniki laboratoryjne ogarniają. No tego jest po prostu w ostatnich czasach mnóstwo. Są programy, które liczą matematykę. No i moi drodzy, te odpowiedzi coraz bardziej mi się zawężały. Argumenty, dla których po prostu mogłam przekonać osoby do liczenia matematyki. No i moi drodzy, jedną rzecz, którą trzeba zapamiętać, to jest to, że i kalkulator potrafi dać zły wynik, bo nieraz zdarza się, że zwykłe, proste działania gdzieś no, sprawiają mu nie, nie, nie lada trudność. No i program w komputerze też jest w jakiś sposób ograniczony i zdarzało się wielokrotnie, że kłóciliśmy się z programem, że tak się wyrażę. Osoba, której gdzieś pomagałam, mówiła, program do taki wynik, ja mówię, ale to jest niemożliwe, bo to jest po prostu niezgodne z różnymi rzeczami. I to też trzeba mieć na uwadze, żeby nie zawierzać temu wszystkiemu do końca. No i teraz mimo wszystko, po co mi ta matma? Ja Wam odpowiem krótko, ten filmik będzie naprawdę krótki. E, odpowiem Wam w końcu tak, jak mi kiedyś powiedziano, odpowiedziano na to pytanie e, wiele lat temu na studiach.
Po co mi ta matma? Po co nam ta matma? Bo pytanie padło od szerszej grupy do wykładowcy i on powiedział po prostu po to, żeby rozwijać umysł. Moi drodzy, to jest niesamowite narzędzie, które pozwoli Wam uporządkować i rozwinąć Wasz umysł. Oczywiście, jeżeli będzie stosowane systematycznie, nie musicie nie wiadomo ile tego liczyć, ale uwierzcie mi, że efekt jest, przyjdzie, oczywiście nie od razu i naprawdę to pomaga. To pomaga, w jaki sposób sami musicie tego doświadczyć, moi drodzy, natomiast tak jak wspomniałam, po co mi ta matma, ona naprawdę rozwija umysł. A jeżeli chodzi o inne argumenty, to musicie je znaleźć dla siebie sami, bo przymuszanie się cały czas jakby i robienie tej matmy w złości czy w strachu, to też nie jest za dobra droga. Moi drodzy, dlatego, no cóż, znajdźcie po prostu swoją odpowiedź. My na takie pytania już raczej nie będziemy odpowiadać, bo jesteśmy tu po to, żeby pomóc Wam ogarnąć to, co dzieje się u Was w szkole lub na studiach, ale chętnie odpowiedzieliśmy na to pytanie. No i cóż, to jest koniec tego filmiku nietypowego, jak na ten kanał. Zapraszam Was do kontaktu mailowego, jeżeli chcielibyście zadać nam innego typu pytanie związane z jakimiś konkretnymi zagadnieniami. Zachęcam do polubienia filmu, do subskrypcji kanału. No i cóż, słyszymy się w następnym filmie.